Witajcie moi drodzy na kanale Mój Garaż, Moje Hobby. W końcu z, ziściło się moje marzenie na temat Jeepa Wranglera. Eee, w końcu mam tego ukochanego T J-a. Eee, no dosyć długo o nim marzyłem i praktycznie na dobrą sprawę zadaję sobie pytanie, czemu tak późno e, sprawiłem sobie tą przyjemność i udało się w końcu go kupić, bo e, nie ukrywam, że musiałem sprzedać Samuraja. E, pewnie wiele osób będzie rozczarowana z tego tytułu. No ale no nie można mieć wszystkiego, więc y, ja musiałem z czegoś zrezygnować. Y, Sprzedałem Samuraja, wszystkie części, blokady, wspomagania i inne wszystkie elementy, które miałem do tego samochodu tuningowe. Drugi komplet opon, wszystko co się udało to sprzedawałem. Oczywiście i tak musiałem się zapożyczyć, bo ten samochód jest dosyć drogi, jak na swoje lata i, i... No i fenomen tego samochodu, może to nie jest jeszcze G-klasa i Land Rover, ale mimo wszystko te samochody bardzo mocno drożeją, więc na dobrą sprawę to był ostatni gwizdek, żeby go kupić jeszcze w miarę w normalnych pieniądzach. Ale do rzeczy, popatrzcie na to, jest to samochód Jeep Wrangler, dwutysięczny rok, T J, model przedliftowy, z, z wersji takiej jak sobie życzyłem. Co prawda nie jest to Rubicon, no ale to praktycznie jest nieosiągalny samochód, ale mimo to jest to samochód czterolitrowy motor, jest automat, jest klimatyzacja i jest hardtop. Także na tym ba- najbardziej mi zależało, a reszta wszystko można zrobić. Popatrzcie z bliska, jak ten samochód się prezentuje. Ten konkretny egzemplarz, jak widać, e, terenu się nie bał, dosyć często pewnie brał udział w jakichś terenowych zmaganiach. E, no, mimo że ma bardzo znikomy przebieg, sześćdziesiąt tysięcy przebiegu. I co jest fajne, jest to wersja europejska z polskiego salonu od drugiego właściciela. Jest, są nawet jeszcze e, naklejki e, z polskiego salonu, w którym zostało to auto kupione. E, no czym on się różni? Między innymi tym, że ma lampę przeciwmgielną, czego w europejskiej wersji, w amerykańskiej wersji, przepraszam, nie ma. Kierunkowskazy pomarańczowe. No i oczywiście licznik e, wyskalowany e, w kilometrach, tak? Nie w e, milach. Znaczy milach też jest, ale to jest jako e, nadrzędny, podrzędny, e, podrzędna skala. Tak to w tej chwili wygląda. Wyposażony jest jeszcze dodatkowo w skóry. W całkiem dobrym stanie jeszcze tapicerka. Co prawda nie ma tutaj dywaników na dole, no ale to z racji tego, że auto jednak mimo wszystko było użytkowane w terenie. Eee, co można powiedzieć o samym aucie? Dla osób między innymi, które chciałyby sobie takie auto fundnąć. No trzeba się liczyć z tym, że no ani nie ma tutaj komfortu, ani nie ma też tej ekonomii. Samochód z czterolitrowym motorem na takich dużych kołach, jak są w tym tutaj konkretnym egzemplarzu, czyli trzydzieści trzy cale, na czterocalowym lifcie, no potrafi spalić bez żadnego problemu dwadzieścia litrów benzyny. Przy delikatnej jeździe na trasie udawało mi się zmieścić w siedemnastu litrach benzyny na sto kilometrów, no a w terenie to wiadomo, że chyba górnej granicy nie ma i trzydzieści litrów to też jest pewnie nie problem, żeby, żeby tutaj to zrobić.
Co, wszystko mi się w tym samochodzie podoba. Jest to samochód kultowy. Popatrzcie nawet na te klamki, nawet klasyczne klamki. Wszystko jest fajne. Popatrzcie na zamykanie e, maski. E, nie ma tutaj zamka pod maską, pod e, kabiną, tylko są tylko zwykłe haczyki. No i tyle. I maska idzie w górę. Jest tutaj tylko, tylko małe zabezpieczenie, taki haczyk. I ukrywa, pokrywa wam się i pokazuje wam się czterolitrowy silnik rzędowy, sześciocylindrowy, który bardzo fajnie mruczy. Eee, tutaj akurat, jak widać, troszeczkę błotka jest na nim. Maska, zobaczcie, jak ona, jak ona <laughs> się otwiera mocno. Dodatkowo e, czterolitrowy motor wyposażony w klimatyzację. E, no i jeszcze wisko, które też dosyć mocno obciąża mm, ten silnik. Mimo że on ma sto osiemdziesiąt koni, to na takich dużych y, kołach y, z takim przełożeniem w mostach, no nie jest to jakaś rakieta, ale mimo wszystko dosyć sprawnie, sprawnie dosyć przyspiesza. Troszeczkę pracy przy nim będzie, bo poprzednicy troszeczkę o niego nie dbali. Y, zaraz po zakupie y, okazało się, że nie ma w połowie podzespołów takich jak mosty, reduktory oleju. A jak jest, to jest w takim stanie, że praktycznie jak smoła. Powymienialiśmy wszystkie oleje, filtry. W ciągu dwóch miesięcznej eksploatacji zdążył już paść tylny most. A z racji tego, że chyba była smoła i praktycznie no nie nadawał, i już było, było słychać, że były stuki w tylnym dyferencjale. No i poszedł mechanizm różnicowy, więc no na dzień dobry musieliśmy to zrobić. Eee, co jeszcze? <clears throat> Z rzeczy, które trzeba będzie zrobić, to są tutaj te błotniki. A to jest chyba wada fabryczna, z tego co wiem, e, wszystkich Wranglerów. E, popatrzcie, bo on tutaj ma takie, taką, e, takie wzmocnienie, taką blachę podwójną. I ta blacha e, praktycznie nie ma żadnej konserwacji pod spodem, dlatego lubi gnić. Co najważniejsze w Jeepie, e, w Wranglerze, to rama. E, rama musi być zdrowa, bo koszt nowej ramy to jest kilkanaście tysięcy złotych. A tutaj akurat w tym egzemplarzu rama jest jak dzwon. Na dobrą sprawę karoseria również, może jest porysowana, ale nie ma ani kapki rdzy na nim, oprócz tego błotnika wspomnianego. Także no jest, jest to faktycznie, mówię, ciutkę styrany samochód, ale mimo to sama baza jest bardzo dobra. Wymiana błotników odbywa się przez to, że trzeba je odkręcić, wymienić na nowe, polakierowane i to jest wszystko, więc y, kupiłem już nowe zamienniki po czterysta pięćdziesiąt złotych na Allegro. Y, pryśniemy je w kolor, zamontujemy na nowo. Co mi się jeszcze nie podoba? Nie podobają mi się te poszerzenia, bo one ciutkę są takie traktorowate, zwłaszcza ten tylny. I zakupiłem sobie tutaj te y, poszerzenia takie dedykowane z takimi wpustami tutaj, e, pomiędzy, tak jak miałem kiedyś w, w Samuraju wcześniejszym.
No i założymy to razem z tymi nowymi błotnikami i dodatkowo, dodatkowo też kierunkowskaz trzeba wymienić, ten z drugiej strony, bo tutaj no, na rajdzie, w którym ostatnio byliśmy, była mała kolizja z drzewem i tutaj to poszerzenie i tak jest już uszkodzone. O, popatrzcie, drugi, drugi błotnik też jest taki sam uszkodzony. W co jest jeszcze wyposażony ten samochód? Oprócz tego, że ma fajny snorkel firmy Safari, jest to dosyć taki markowy model snorkela, który kosztuje około dwa tysiące złotych. trzydziestotrzycalowe opony B F Goodrich Mud Terrain, praktycznie K M jeden. Co prawda nie są one w pierwszej świeżości, bo są już popękane, ale jeszcze mają dosyć sporo mięsa, więc jeszcze w terenie na nich powariujemy. Bardzo głośne są na, na asfalcie, ale to chyba z racji wieku, że one już się takie układają i są wy, wykostkowane, trochę wy, wyząbkowane. Co jeszcze? Czterocalowy lift. To jest też bardzo ważna rzecz. Tym bardziej, że w tym samochodzie e, dobre zawieszenie to jest też kilkanaście tysięcy złotych. Tutaj, co prawda, czuć, że to już to parę lat ma, ale mimo wszystko całkiem dobrze się sprawuje. E, lift czterocalowy na dosyć dobrych markowych podzespołach. E, między innymi, nie wiem, czy to będzie widać wszystko, ale jest tutaj master, Mudmaster e, amortyzatory i tak samo i e, sprężyny. Dodatkowo popatrzcie, są rozpinane łączniki stabilizatora, dzięki czemu zwiększa się wykrzyż zawieszenia i tym samym dzielność, dzielność terenowa, e, czego skutkiem było, było teraz drugie miejsce na rajdzie terenowym z jeepów, które udało nam się z chłopakami zdobyć. Dodatkowo auto jest wyposażone w zderzak stalowy, dosyć masywny, także dosyć fajnie chroni przed drzewami. Co prawda nie wygląda to za bardzo ładnie, pewnie dużo fajniej by wyglądał skrzynkowy tutaj, e, jakiś fajny taki zderzaczek, ale może z-, zrobimy tutaj poprawkę, e, poprawimy parę elementów, damy do wyproszkowania go i założymy tutaj wyciągareczkę i będzie całkiem fajnie wyglądało. Wskoczą to nowe błotniki i myślę, że będzie całkiem przyjemny samochód. Poprawimy sobie tutaj takie niuanse typu e, te lusterka, takie pordzewiałe rzeczy damy do proszkowania. E, Będą poszerzenia nowe. No i zrobimy hardtopa na nowo, ładny kolorek, czarny. I myślę, że całkiem będzie przyjemnie. Z tyłu zderzak jest dosyć fajny, e, nie rzuca się w oczy, jest tutaj przystosowany pod, pod duże koło, trzydziestotrzycalowe koło, nie przeszkadza. E, Co do bagażnika. Bagażnik to jest praktycznie, no, e, nie wiem jak to nazwać, ale tutaj nie ma praktycznie żadnego miejsca. No tutaj zmieściła się lina, kawałek karnistra, no można było tu zrobić jakąś skrzyneczkę taką, żeby można było sobie zrobić jakąś, z jakąś półką. To też jest fajny gadżet, że to się w ten sposób otwiera dwuetapowo. No ale tutaj widzicie, e, no że praktycznie bagażnika ten samochód nie ma, także niektórzy to jeszcze montują butlę gazową, czego w tym samochodzie też nie ma. No jakbym bardzo dużo jeździł, to może pewnie bym się pokusił o coś takiego, ale przy rekreacyjnym jeżdżeniu, tak jak ja, weekendowo, to nie wiem, czy to ma sens. Kanapa tylna.
No, mówią tutaj osoby, że legendy, legendy głoszą, że tutaj można przejechać cztery osoby. E, mimo to tutaj komfortu raczej nie zaznamy. Chociaż y, jechał z nami na rajd kolega, który waży sto dwadzieścia kilo i nie narzekał, ale to pewnie dzięki temu, że, że po prostu chciał jechać na rajd. Ale przejechał trzysta kilometrów, y, cały rajd również i jakiegoś wielkiego bólu nie było, także udało mu się to skończyć razem z nami z uśmiechem na twarzy, także chyba, chyba jest ok. Także pozdrawiam Cię, Janek, do następnego rajdu. Tak to w tej chwili wygląda. Hardtop jest niepopękany, tylko jedyne co trzeba zrobić, to polakierować. Co do tego w środku skórki całkiem ładne, tak jak wspominałem. Archaiczny automat, klimatyzacja, przyciski, o, na przykład jeden z tych przycisków, tak jak tu widzicie, przeciwmgielne światło i, i ten drugi przycisk e, wycieraczka tylnej szyby, nie są dostępne w wersji, gdy ma się soft stop, tak? Bo wycieraczki nie ma w tym modelu wtedy, jeżeli wychodził tak fabrycznie z salonu. Ten akurat egzemplarz wyszedł z hardtopem, więc ten przycisk też i ma. Co do samego silnika, czterolitrowy silnik o mocy z chyba niecałe sto osiemdziesiąt koni, chyba sto siedemdziesiąt siedem. Bardzo fajny, prosta konstrukcja, praktycznie jeżeli ma olej, to jedzie i nie, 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 nie można go zajechać. Wiadomo, że przy złej eksploatacji wszystko się uszkodzi, ale mimo wszystko ten samochód jest dosyć mocno, silnik jest bardzo idiotodporny, więc yy, znosi wiele. Mimo wszystko, że wiadomo, że warto dbać jak o, jak o wszystko. Yy, przede mną jeszcze dosyć sporo pracy, bo chciałem go jednak mimo wszystko dostosować do, do jazdy, żeby było dosyć to przyjemne. Póki co komfort yy, psuje wszystko tylny wał, który ma prawdopodobnie zużyte krzyżaki, bo podczas przyspieszania wszystko drży. No i oczywiście te błotniki chciałem zmienić, bo szpecą dosyć poważnie. Maska też ma małe wgniotki, także tutaj poprawimy to, z, spróbujemy tutaj tą uszelkę, tą naklejkę zlikwidować. Zrobimy ten zderzaczek. Może uda się troszeczkę doprowadzić do stanu lepszego o, wyglądu tych, tych felg mangelsów piętnastek z odsadzeniem minus dwadzieścia pięć. Także całkiem fajny egzemplarz. Mam nadzieję, że film Wam się podoba, bo jest naprawdę super samochód. Także jestem podjarany tym samochodem, mimo że no nie jest to samochód tani w eksploatacji i w tani w zakupie, to spełniłem swoje marzenie i taki był plan. Także spełniajmy marzenia i korzystajmy z nich, bo to jest chyba najważniejsza sprawa, żeby nie były te samochody tylko i wyłącznie po to, żeby stały i wyglądały, tylko po to, żeby nimi jeździć i się z nimi cieszyć.
Same podróżowanie Jeepem jest dosyć komfortowe jak na samochód terenowy. A to chyba dzięki temu, że wyposażony jest w sprężyny, a nie resory, jak to, jak to było w Samuraju. Przynajmniej w porównaniu do Samuraja to jest niebo a ziemia pod względem komfortu, więc no super fajny plus pod tym względem. Podobają mi się też tutaj zegary, które są fajnie czytelne. Jest ich tu dużo, bo jest i ładowanie, i ciśnienie oleju, i temperatura wody, i wskaźnik paliwa, i obrotomierz, i prędkościomierz. Jak widzicie, ten prędkościomierz jest wyskalowany w kilometrach, co jest rzadkością we Wranglerach, z racji tego, że jest to tutaj wersja europejska. No ale to jest temat, w sumie wam zaraz to opowiem, skąd to się wzięło. Pewnie zauważyliście już, że dwa wskaźniki tutaj nie działają. No, licznik jest delikatnie mówiąc uszkodzony. Był chyba samochód troszeczkę wcześniej używany dosyć poważnie offroadowo, bo okazało się, że licznik jest no, cały zaśniedziały w tym miejscu, gdzie są te dwa wskaźniki, no i nie będzie to współpracowało i działało prawidłowo, bo jest po prostu zatopione od wody i od błota. Wyczyściliśmy to ile się dało, ale mimo wszystko nie udało się tego naprawić, więc po prostu w przyszłości trzeba będzie kiedyś jakiś licznik załatwić, bo nie ukrywam, że wskaźnik paliwa e, się przydaje. Z racji tego, że na stacji paliw jesteśmy dosyć częstym gościem. E, jest tutaj dosyć niewielki zbiornik paliwa jak na takie zużycie paliwa, e, bo jest to sześćdziesięciolitrowy zbiornik, więc kapkę mało. Podobno w modelach poliftowych to się zmieniło i ten licznik był troszkę, troszkę większy. A póki co e, no, tankujemy dosyć często i, i jeździmy, także no nie ma dużego zasięgu na takim zbiorniku. Ale patrzcie, jak fajnie wygląda. Co prawda ta maska trochę pogięta, ale mimo wszystko dosyć fajnie się jedzie. dwutysięczny rok, samochód wyposażony w dwie poduszki powietrzne. Airbag. Co prawda nie ma A B S u, co jest dziwne. Teraz takie hopy, jak widzicie przede mną, są mało, Mało problematyczne. Delikatnie, bujnie tylko zawieszeniem. I jedziemy dalej, także no nie, nie są to jakimś problemem te, te hopki. Wręcz przeciwnie, całkiem fajna przyjemność z jazdy jest na takich hopkach. Jeżeli są te, te wersje pod, przedłużane, tak? Nie te takie krótkie hopki, tylko te dłuższe. Dobra, a z racji tego, że paliwa jest mało, bo przed chwilą praktycznie wlewałem sobie rezerwowe pięć litrów benzynki, jakieś dwadzieścia kilometrów temu, więc zaraz pewnie się znowu zapali rezerwa. Pojedziemy się zatankować. Aha, przyspieszenie. Yy, tutaj mamy trzydziestotrzycalowe koła, więc yy, trzeba się liczyć z tym, że no, no nie jest to rakieta. Yy, troszkę też czuć, że jest yy, wał. Krzyżaki na wale są uszkodzone, ale samo przyspieszenie i tak jest w miarę, w miarę sprawnie. Nie ma jakiegoś większego dramatu. Eee, trzy zero siedem to jest przełożenie praktycznie takie bardziej autostradowe i przy trzydziestotrzycalowych kołach warto by było jednak się pokusić i te przełożenia zmienić, bo przyspieszenie radykalnie spada z momentem, gdy założymy nadwymiarowe opony do tego samochodu. Samochód jest wyposażony w trzybiegową skrzynię biegów z tak zwanym blokowaniem konwertera, czyli zmienia trzy biegi, a powyżej siedemdziesięciu na godzinę e, opadają e, obroty o jakieś dwieście trzysta i to jest wszystko, tak? Blokuje się konwerter. Nie wiem, czy będzie to teraz widoczne, ale chyba jeszcze jest za mała prędkość. Spróbujemy to zrobić zaraz jeszcze raz. Eee, jeśli chodzi o głośność w samochodzie, no to wiadomo, że no nie jest to osobówka i nigdy nią nie będzie. Jeżeli ktoś szuka samochodu osobowego i szuka komfortu w takim samochodzie terenowym, w którym są dwa sztywne mosty, no to musi się zastanowić głęboko, czy na pewno takie auto go e, rajcuje, bo no, te samochody albo się kocha, albo nienawidzi. Nie ma, nie ma opcji pośredniej, tak? A tak to przyspiesza. Nie jest jakaś rakieta. Ja jestem przyzwyczajony do Samuraja, który praktycznie w ogóle nie przyspieszał, albo przyspieszał bardzo wolno. Więc teraz jak jest przyspieszenie w takim, w takim stopniu jak tutaj, więc mi to za bardzo nie przeszkadza. Ale no, mimo wszystko przydałyby się tutaj te przełożenia ciutkę wolniejsze. Dzięki temu auto nabrałoby wigoru. I na przykład założyć mu przełożenia takie jak zbliżone jak w Rubiconie, czyli około cztery dziesięć, to na pewno trzydziestotrzycalowe koła już nie byłyby jakimś wielkim problemem.
Jest jeszcze pomysł na to, żeby w przyszłości może i mu zaadoptować te przełożenia, żeby auto troszeczkę żwawniej przyspieszało i dzięki temu trochę odciążyć układ napędowy poprzez zmianę przełożeń w mostach. Dodatkowo można by było się pokusić też o blokady, ale z racji tego, że mosty we Wranglerze fabryczne, czyli takie jak tutaj są właśnie w tym modelu, to jest trzydzieści pięć dana i trzydzieści przód dana, i zwłaszcza na tych krzyżakach, no nie jest to rzecz, która cieszy się dobrą opinią, bo mimo wszystko no są te mosty, mosty po prostu słabe. Przy trzydziestotrzycalowych kołach, tak jak tutaj w tym momencie mamy, no to trzeba naprawdę dosyć grzecznie jeździć i no z głową, żeby po prostu nie rozsypało się wszystko. Bo jednak one są ciutkę słabe. To nie jest Nissan Patrol, w którym można wsadzić sześćdziesięciopięciocalowe koła, które wydają się do niego jak znalazł, jak oryginał, ale tutaj trzydzieści trzy cale koła to jest chyba takie optim-, optimum, jeśli chodzi o wygląd i o dzielność terenową. Tylko tyle, że no, trzeba grzecznie się obchodzić z gazem, tak żeby mimo wszystko no, nie wypluć satelit i wałka atakującego i zębów e, z naszego mostu. Tak to wygląda. Popatrzcie na to jeszcze, mówię, podniesiony jest, jest, są poliuretany pozakładane. Całe auto pod spodem jest w takich fajnych osłonach. Nie wiem, czy to będzie wszystko wam widać, ale ma osłony. Zrobione są y, odpowietrzenia mostów, powyciągane do góry, tak żeby podczas wjazdu do terenu w głębokie błoto, jak się brodzi, nie, nie, nie znalazł się woda i płyn w, z błotem w mostach. Także to jest też dosyć fajna sprawa. No i co tu jeszcze? Halogeny. No, co prawda zderzaczek przedni, jest to jakaś, jakiś wymysł polskiego producenta, bo już kilka egzemplarzy widziałem z tymi, z tymi zderzakami. No nie wygląda to, nie wygląda to najfajniej. Mówię, skrzynkowy pewnie zderzaczek by był dużo ładniejszy, ale mimo to, no na razie chyba to zostanie tak jak jest. Dokupię jeszcze ten drugi kieł, którego tutaj brakuje z lewej strony, no i może wpadnie tutaj faktycznie ta wyciągarka. Jest jeszcze z przodu halogeny. Te halogeny, oprócz tego, że ciągną dużo prądu, to nie dają dużo światła. Są już nie pierwszej świeżości, już widać, że odbłyśniki są już też zużyte. Co prawda są dwa przeciwmgielne i dwa dalekosiężne, no i mimo wszystko sam efekt wizualny też nie jest taki za ciekawy. E, więc może w przyszłości wskoczy tutaj listwa. E, chciałem na początku zdjąć sobie te rury, żeby tutaj one nie szpeciły, bo wyglądają brzydko, zwłaszcza z takimi ordynarnymi śrubami. Ale teraz stwierdziłem, że można by było faktycznie dokupić tutaj, dorobić sobie po prostu tutaj takie rurki. I tutaj są mocowania takie fajne e, i zastosować taki fajny bagażniczek wyprawowy. Jakby kiedyś w przyszłości jednak zachciało się gdzieś jechać, to no to by był jakiś fajny pomysł na, na wyjazd, żeby jednak gdzieś te bagaże spakować, bo wiadomo, że w tej kabince małej nie wszystko się zmieści.
Od poprzedniego właściciela dowiedziałem się, chociaż nie wiadomo ile w tym prawdy, że ten przedstawiony egzemplarz za wami e, <clears throat> pochodzi między innymi od Martyny Wojciechowskiej, która tym samochodem jeździła, ale ile w tym prawdy nie wiem, nie jest to potwierdzone i praktycznie nie mogę tego z nikim sprawdzić. Próbowałem pisać do pani Martyny, ale nie dostałem żadnej odpowiedzi. E, mimo wszystko e, cieszę się z niego jak małe dziecko i mam nadzieję, że będzie sprawiał dużo radości. Póki co korzystamy go, z niego razem z moją rodziną, z żoną i z małą dwuletnią Ewką. Jeździmy sobie trochę turystycznie. No i oczywiście czasami z chłopakami wybieramy się na jakieś przejażdżki, także zaliczony rajd, drugie miejsce, całkiem fajnie się, się jeździło tym autem. No także całkiem, całkiem fajny, fajna zabawka, także polecam. Dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmików. E, może będą jeszcze jakieś filmy, w których będę pokazywał, co udało się zrobić w tym samym egzemplarzu. Dawno nas nie było, także cieszę się, że są osoby, które nas dalej oglądają i wierzą i kibicują w nasz kanał, że jednak mimo wszystko kiedyś to się uda rozwinąć. <clears throat> Póki co praca dosyć mocno nam tutaj przeszkadza w tym wszystkim, ale mam nadzieję, że to się wszystko jakoś poukłada i będziemy mogli te filmiki wam dosyć częściej nagrywać, e, bo nie ukrywam, że dosyć dużo tych projektów mamy, e, planów również, jest jeszcze plan na nowy garaż, e, plan na stary garaż też będzie filmik o tym. Dodatkowo, no troszeczkę się zmieniło też i z Mustangiem, są nowe zakupy, troszkę blacharsko się też posunęło do przodu, także dzięki za oglądanie, zapraszamy do subskrypcji, polubiajcie, komentujcie, do zobaczenia, cześć!